Jeju, na dworze jest tak ciepło, nie mogę się doczekać, jak pójdziemy, nie wiem, na przykład na plac zabaw, albo może pogramy w jakąś piłkę i zero nauki!
O tak!
Nie będziemy się w ogóle uczyć!
Idziemy na Brawl Stars grać na plac zabaw.
W końcu!
To zero znaczy dużo Brawl Stars i zero nauki to...
Brawl Starsa będzie dużo.
Oj, tak.
Kupiłem powerbanka.
Powerbanka masz nawet? Ej, faktycznie!
Tak, będę ładować go na dworze nawet.
Oj, to będziemy naprawdę bardzo dużo grali. Całe szczęście, że nikt nas nie będzie kontrolował i Papilon nie przyjdzie i nie powie nam, o, nie wiem, zero Brawl Stars, zero czegoś.
Tak jest, tak jest.
My będziemy teraz bezpiecznie mogli sobie grać.
W końcu.
Co wy robicie? Dlaczego nie jesteście w szkole?
O nie! Czemu to jest surowy tata Palion?
Jakiej szkole? Przecież szkoła się skończyła, tak?
Gdzie się skończyła? Kwiecień mamy.
My nie gramy, my nie graliśmy wcale w nic i nie mamy
Nie, my ten.
Telefony wszyscy, telefony dawać, wszyscy.
Nie, nie.
Panie.
Oddawać telefony, bo użyję maczety.
Ekipa, uciekamy, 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 szybko, Elytra, uciekamy do portalu, do portalu, do portalu, szybko, do portalu, szybko!
Użyję co wy robicie? Gdzie wy... Co wy robicie?
Ej, ej.
Wracać tu! Wy małe gnoje!
Zostaw nas! Chodźcie do portalu, przeteleportuj nas
Chodźcie tu!
Szybko!
gdzieś!
Ej, spadłem!
Ej, ej,
Wow!
Dobra.
ale czekaj, czekaj, my mamy kreatywa.
Ej.
Ty, ja mam pomysł! Co tu robi ten osioł? Bolo, to on wygląda jak ty.
No właśnie nie wiem, mi się zbugował, wiesz? Ja widzę samą głowę.
A, to śmiesznie! Ej, słuchajcie, mam plan. Skoro Papilon zaraz tu będzie, bo on prawdopodobnie przyszedł nas, żeby poszukać, żeby nas wygonić do szkoły, my w tym czasie musimy zbudować tajną bazę.
Ale jesteś pewien?
To jest super pomysł.
A co jak na przykład on nie przyjdzie i zostaliśmy tu sami i możemy grać w Brawl Stars?
A wiesz co, ja bym nie ryzykował, musimy się uzbroić, żeby nam nic nie zrobił i zrobimy sobie specjalne, tajne miejsce, gdzie będziemy mogli grać w Brawl Stars ile
Dobra,
O
tylko chcemy.
to mi się podoba, dobra, wiem co robić.
tak.
Dobra, to lecimy, patrzcie to, bierzemy sobie siekiereczkę i musimy przygotować miejsce do tego, żeby zbudować tajną bazę. Patrzcie to, ja już zrobię nam tylko podstawkę, żebyśmy mieli po prostu gdzie co budować i zbudujemy najlepszą tajną bazę, która będzie najbardziej strzeżona na świecie. Patrzcie to, set obsydian i patrzcie to, tam, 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 tam.
Dobra, z takim budowniczym to my zrobimy wszystko.
Dobra, i patrzcie to, mamy już miejscówkę i tutaj musimy w takim razie to fajnie jakoś rozbudować, więc patrzcie, słuchajcie, co jest najważniejsze w tajnych bazach?
Bedrock.
Obrona! I
Oblana, czyli lawą.
no to tak, to też jest dobry pomysł, ale słuchajcie, co wy na to, żebyśmy zbudowali fosę?
Dobra, robimy to.
Ale czekaj, fosy to są te fusy w kawie.
Nie, to nie są żadne fosy w kawie, to jest taka wielka dziura dookoła
Ech.
Jakie fusy?
bedrocka, patrz! Ja już to zacznę budować, a wy w tym czasie możecie budować tajną bazę u góry i wtedy sobie poradzimy na 100%.
Dobra, jaki kolor?
Wiesz co, kolor się przyda, na pewno zrobimy wszystkie nasze kolory, będzie bardzo fajnie. Set, czekaj, wals. O nie, ta świnka mnie przecież, o nie, wals, air, patrzcie to. I pyk, i ładnie to będzie działało. Dobra, robimy teraz tu.
O kurde.
Ej, to jest super, kto to zrobił?
Potężna baza będzie.
Kto to zrobił?
Co wy na to? Ja to zrobiłam.
Ty umiesz takie rzeczy robić, Milki, ty jesteś mega dobra.
Co myślicie? No stary!
Nie, niesamowite.
Oczywiście, że tak.
Dobra, słuchajcie, ja właśnie kopię teraz w dół, żeby mieć jak najgłębszą fosę. Dobra, patrzcie to, Wals Air i patrzcie teraz to, dam, dam, dam. Mamy zrobioną fosę. Tylko czekajcie, bo chyba źle zrobiłem, bo musimy zrobić to tu. Patrzcie, o. Wals Air. O, i mamy teraz taką dużą fosę. Albo wiecie co, nie, ja teraz zniszczę, bo będziemy mieli taką wielką fosę. Dam, dam, dam.
Wow, aż ja spadłam.
Dobra, ja robię spokojem.
Dobra, patrzcie to, to wygląda mocno, co?
Mhm.
No, to też mi się bardzo podoba. Dobra, słuchajcie, fosę mamy naprawdę spoko zrobioną i mi się zdaje, że na pewno jakby tu przyjdzie surowy papilon, to na pewno sobie z nim damy radę. Więc teraz chodźmy na górę i co my tu możemy zbudować? Ej, wy budujecie naprawdę fajne rzeczy. Dobra, wiecie co?
Tak, musimy to podzielić na trzy rzeczy, wiesz? Chodź do środka.
Dobra, już sekunda, tylko buduję nam mościk.
I dzielimy to.
Dobra, most zbudowany. Pyk, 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 a wy tutaj robicie... A, bo wy chcecie tutaj zbudować pokoje nasze!
Tak myśleliśmy.
Tak, tak. I ty będziesz miał na środku chyba ten żółty, mi się wydaje.
Dobra, mi się podoba, mogę mieć żółty, to wy robcie w środku, a ja będę robił na zewnątrz, żeby nasza tajna baza wyglądała na mega epicką.
Czekaj.
Dobra, tylko muszę jeszcze tą fosę powiększyć, bo ona jest troszeczkę, no jeszcze tutaj niedokończona. Dobra, pyk, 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 pyk.
O, diamenty!
Diaksy! Kocham diaksy, lubicie diaksy? Diaksy są najlepsze na świecie.
Ja uwielbiam diaksy, to są moje najlepsze lube w Minecrafcie chyba.
Oj tak, diaksy, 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 set zero, patrzcie to, pyk! I mamy teraz zrobioną już kolejną fosę. Teraz robimy tylko tu i lecimy na górę! I na pewno papilon w ogóle się do nas w żaden sposób nie dostanie. Jestem ciekaw w ogóle, jak długo nam zajmie, żeby on w ogóle do nas dotarł. To będzie niesamowite. W ogóle musimy się jakoś uzbroić, bo on będzie chciał pewnie z nami jakoś walczyć. Będziemy musieli się przed nim bronić. Musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby po prostu przetrwać i móc grać w Brawl Stars.
Masz. Dobra, Lolo, ja ci zrobiłem już cały pokój, więc teraz twoja kolej.
Dobra, dobra, poczekaj, czekaj, ja tutaj dbam o to, żeby nasze tutaj piękne miejsce było ładnie urządzone. Ja tutaj bardzo dobrze sobie radzę. I patrzcie teraz to, tutaj dajmy set lava, lam dam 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 dam. Mamy to i mamy lawę na dole, więc on tu wpadnie do tej lawy i będzie bardzo, bardzo ciężko. I wiecie co? Ja bym jeszcze tutaj coś fajnego wymyślił. Ej, Bolo, ty chyba uderzyłeś w komputer.
Ej, to nie byłem ja akurat i proszę nie kłamać.
To była Emilka?
To była Milki.
Nie wiem, może, nic nie słyszałam.
Okej, czekajcie, jak się nazywa pajęczynie? Cobweb się nazywa, nie? Cy-owy? Co?
Nie umiem angielskiego, wiesz, to ci nie powiem.
Ej, jak się pisze cobweb?
Cy, oby.
A cop, a ja napisałem cof web. Patrzcie to i mamy pajęczyny! Tu, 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 tu. I patrzcie, to tutaj dajmy też pajęczyny. I teraz w tym miejscu damy jeszcze pajęczyny. Patrzcie to, widzowie, no on się na pewno do nas nie dostanie. To będzie najlepsza strzeżona tajna baza na świecie. Patrzcie to, ile pajęczyn. Jak on tu wleci, to w ogóle nie będzie miał w ogóle szans, żeby cokolwiek nam zrobić. To będzie najlepsze, najlepsze na świecie. Dobra, słuchajcie, teraz muszę znaleźć tak, kolejne rzeczy, które możemy tutaj dodać. Ha, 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 co by tutaj możemy zrobić? Ej, wiecie co? Przydałoby się nam, żebyśmy dodali na przykład jakiś pokój gamingowy, żebyśmy mogli sobie grać i tylko chcemy.
Właśnie ja lubię, wiesz? Ja lubię teraz.
Uuu.
Dobra, dobra. I wiecie co? Ja też mam fajny pomysł, jak możemy zrobić naszą tajne wejście, bo patrzcie to, użyjemy może projektora, żeby stworzyć fejkowe bloki obsydianu i dzięki temu, że stworzymy fejkowe bloki obsydianu czy tam bedrocka, to będziemy mieli tajne wejście, o którym on nie będzie w ogóle nic wiedział. Patrzcie to.
Ej, to jest mega pomysł, serio.
Bierzemy teraz bedrock i patrzcie teraz to. Dokładę sobie oczywiście to w tym miejscu. Bedrock oczywiście jest, teraz muszę tylko tak, muszę range wystawić dobry, czyli jeszcze trzeba dalej to zrobić. Patrzcie, ej dobra, teraz jest dobrze, git, dobra. I patrzcie teraz to, Y, dobra, 2, 2, 2, 3 na 3.
Wow, ej, ale super!
Ej, jak ty to zrobiłeś?
4 na 4.
Dobra.
Ej, czekaj, bo trochę źle zrobiłem.
Jakie super.
Range, o nie, range jest źle. Jest dobrze, teraz muszę tylko offset, dobrze to robię. Ej, nie, czekajcie, źle to robię. O, teraz będzie dobrze i teraz na dół? O nie, czekaj, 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 jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby to było... Może 5? Nie. Ja nie mogę, dobra, wiecie co?
O, sorry.
Będę musiał to postawić chyba o jeden blok niżej, tak mi się wydaje, żeby to dobrze działało. Teraz będzie chyba bardzo dobrze działać, tylko halo, ustaw się w poprawnym kierunku. O, teraz się ustawił w poprawnym kierunku i patrzcie teraz to, bedrock stawiamy, pyk. Stawiamy teraz, o, w tym miejscu jest prawie, że idealnie, nie? Będziemy nawet w tym miejscu i robimy taką miejscóweczkę, bam, bam, bam. Dobra, offset, pyk. O, patrzcie! A nie, dobra, jeszcze muszę to troszeczkę przesunąć. Ręcz. O, ej, możemy teraz przez to przechodzić! A to są przecież tylko i wyłącznie bloki, które są sztuczne, bo nikt ich nie widzi. Ej, kto zrobił takie fajne lasery? Podoba mi się to.
Ej, teraz serio naprawdę oddawałem.
Dzięki, staram się jak mogę.
Wiecie co? Ja już jestem gotowy.
Już jesteś gotowy?
Ach, Bolo!
Ja mam komputer, mi to starczy, ja nic więcej nie potrzebuję do życia.
Nie, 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 my musimy się bardziej zabezpieczyć. Musisz zrobić jakąś zbrojownię, Bolo.
Zbrojownię? Dobra.
Dawaj jakąś zbrojownię zrób, żeby po prostu, wiesz...
W sumie zrobię zbrojownię, no.
Dobra, super, ej, dobra, teraz to już wygląda naprawdę spoko.
Czekaj.
Co nam się jeszcze przyda, żeby spowolnić trochę papilona? Weźmiemy sobie może piasek dusz, piasek dusz się na pewno nam przyda, piasek dusz, patrzcie to. I zrobimy sobie teraz w tym miejscu takie, o, fajne rzeczy, czyli patrzcie, tu. I dajemy do tego miejsca soul sand, set soul sand. Soul sand, okej. I teraz robimy teraz, patrzcie to, pyk. I dajemy teraz pyk, tutaj będą ogniska, przez które na pewno się nie przedrze. Patrzcie tu i damy sobie campfire. O, pyk, pyk, pyk. Ole, ale daje dymu. Ja nie mogę, ale dymu daje. Dobra, to jest niesamowite. Dobra, teraz możemy tak, stalaktyty, albo nie stalagmity, albo spiczasty to się nazywa jakoś. O, mam. Spiczasty naczyk. Jak wam idzie? Jak sobie tam dajecie radę?
Super, ja właśnie daję elektryczny płot.
Kończę zbrojownię.
Elektryczny płot?
No.
Jak to ma działać?
Nie wiem jeszcze, ale zobaczymy.
O ja, elektryczny płot, to już na pewno już się wtedy nie przedrze do nas. Dobra, patrzcie to. Wchodzimy pyk, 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 pyk. Ej, dobra, super, dobra, ja już daję te nacieki. Tutaj trzeba to zniszczyć. Teraz dajemy to tu, w tym miejscu. Ej, dobra, to wygląda naprawdę taką bazę, że naprawdę będzie ogromny problem dla niego się tu przedrzeć. Jak to wygląda w środku? W środku widzę, że pewny pokojek jest, zbrojownia jest oczywiście zrobiona. Tutaj widzę, że jest bardzo dużo tych nabojów. Przydałoby się nam jeszcze jakieś, myślę, koksy, Bolo. Więc możesz ogarnąć koksy,
Koksem? Dobra, dobra, zaraz to ogarniemy.
a Milki ma taki strasznie pusty pokój.
Ja mam, bo chyba jeszcze nie zaczęłam nic zrobić tam w nim.
No
No dobra, dobra, tutaj musisz się, wiesz, postarać.
bo Milce nie ma sensu robić pokoju, wiesz?
Wiem, wiem.
No dlaczego?
No bo ona pewnie od razu ten, dednie, nie? Jak to przyjdzie pająk coś.
Ej, a gdzie tu jest wyjście? To miało być wyjście.
Ej!
A tu jest wyjście, dobra. Ja nie mogę, gubię się z tym wyjściem, ale patrzcie, to ja nie mogę, dobra. Słuchajcie, teraz w tym miejscu postawimy teraz jeszcze jakieś inne rzeczy. Na przykład tutaj, patrzcie to, postawimy sobie tak, patrzcie, tu set, lawa. A tutaj zrobimy, uwaga, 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 set cobweb, patrzcie, set cobweb, co to, set cobweb. Ej, dobra, przecież on nie ma szans, że w ogóle tutaj przejdzie. Wy widzicie, jak to wygląda z zewnątrz?
Pokaż.
To jest niesamowite, patrz teraz to!
O kurde, ej, faktycznie.
Nie ma szans, że on tu przejdzie.
Nie ma opcji.
Jakie są jeszcze takie bloki, które nam by pomogły dać? Czekajcie, wiecie co? Ja mi się zdaje, że weźmiemy sobie jeszcze secret doorsy, albo czekajcie, doors.
Wiesz co?
Właśnie, może jakieś pułapki z ghost bloków.
Ej, ale ty nie pomyślałeś, a co jak on pójdzie od tyłu, to co?
Ej.
To wtedy koniec.
Nie, nie, nie pójdzie. On będzie chciał iść tędy, bo tylko tutaj jest wejście. Znaczy, mam taką nadzieję przynajmniej.
No w sumie racja.
Dobra, ustawcie sobie wszyscy kody na drzwi, znaczy drzwi na kod. Mój kod to jest 1111, jak coś, do mojego żółtego pokoju.
To mój będzie 2.
Żebyście pamiętali.
A mój 3.
Dobra. No i super, dobra. Ej, dobra, wiecie co? I mi się zdaje, że moglibyśmy zrobić jeszcze jakieś mega mury obsydianowe. Więc ja tutaj chcę zrobić mega obsydianowe mury. Patrzcie, to robimy tu. Pyk. I teraz zrobimy tak. Up 50 i tak, set obsidian. Omygy. Omygy, co to jest za ściana? Widzicie to w ogóle?
Czekaj.
Co to jest za ściana? Jakie to jest mocne, wow.
Ja cię sunę. Ej, to jest za gruba już.
Nie, no przecież on tutaj w ogóle jak to zobaczy, to
No przecież on tu nawet...
Co jest?
on stwierdzi, żebyśmy jednak grali sobie w tego Brawl Stars.
Chłopaki!
On nam odda telefon, jak on to zobaczy.
On nam da telefonu, on nam powie, że jednak to możemy sobie grać i w ogóle wszystko. Dobra, to mi się podoba, to mi się podoba. Z taką bazą to aż chce się normalnie grać i w ogóle wszystko.
Tak jest.
Patrzcie, pyk, pyk, pyk.
Jak postawisz drugą ścianę, to idziemy grać w Brawl Stars od razu.
Tak, to prawda, to prawda, to prawda. Będziemy mogli sobie tylko już pykać i grać sobie w Brawl Stars. Czekajcie, tylko jeszcze sobie trzeba dokończyć. O, pyk, pyk, pyk. I patrzcie to, set obsidian. Nie no dobra, wygląda to przemocarnie. Jeszcze możemy tylko coś na dachu zamontować. Coś, co by nas będzie broniło od dachu. I ja mam pewien pomysł. Zrobimy sobie tutaj, o, patrzcie, tak.
Robimy sobie tak set white glass, white glass, a może być nawet glass terrakota. To już jest nieważne, bo ja po prostu tutaj zrobię, to będzie coś niesamowitego. Patrzcie to, i robimy set obsydian, a teraz tutaj wylewamy wszędzie lawę, py, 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 py. I będziemy po prostu od góry bronieni przez lawę. Set lawa, patrzcie to, set lawa, ty, ty, ty.
To jest przesada. A jak my wejdziemy do tej bazy?
Ej, dobra. No właśnie, tutaj jest problem. Wiesz co, mi się zdaje, że musimy wziąć ender perły i będziemy musieli się do niej jakoś tepać.
Mhm.
No tak mi się wydaje, bo innej opcji nie widzę. Dobra, słuchajcie, chodźmy teraz wszyscy do środka i będziemy mogli wspólnie grać w Brawl Stars, ale wiecie co?
Dawaj!
Najpierw to się musimy uzbroić. Jaki to jest kod? 2, 2, 2, 2? O, jest.
2, 2, 2, no, tak, tak.
Dobra, 1, 1, 1, 1. Chodźcie do zbrojowni i się teraz musimy wszyscy uzbroić. Jesteśmy już gotowi na wielki pojedynek!
Tak jest!
Mam nadzieję, że pójdzie nam normalnie jak bułka z masełkiem, bo damy sobie...
Co to jest?
Ej!
Ej!
O nie, o nie, o
Co wy tu
To nie...
nie!
robicie?
Czy to jest surowy... Nie! On zaraz będzie coś
O nie!
Dobra, macie przeklapane.
robił!
Macie
Nie, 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 nie!
Nasz największy wróg.
przeklapane.
Ej, on ma granatnik, uważajcie!
Chłopaki, robimy to!
Strzelamy, strzelamy!
Lolo, uważaj!
Nic mi nie zrobicie.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu!
Patrz!
Ej, rzuca granaty, uważajcie!
Ej! Ała! Ej!
Ja nie mogę, ja nie mogę! O nie, dawajcie, musimy jakoś podejść do niego!
Strzelamy, strzelamy!
Ej, on jest chyba jakiś mocny! Ty! On chce tu wysadzić wszystko!
Ej, patrz, on ma granaty, no jak on?
Mamy przerąbane,
Nie, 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 nie. O nie,
On ma topory!
chłopaki!
spadłem na dół!
Umierajcie w takim razie. Koniec ze szkołą będziecie mieli.
Au!
Dobra, dobra, spoko, spoko.
Koniec szkoły.
O nie, złe hasło psem.
Patrz, jaki on ma ekwipunek mocny w ogóle, przecież on ma lepsze itemy od nas.
Dobra, dobra, on nie wie, co coś go czeka.
Ojej, chłopaki, mamy przerąbane.
Gdzie on jest, gdzie on jest?
Dobra, ja go lubię, on jest...
No i co teraz? I co teraz? Co myślicie?
A gdzie on jest, gdzie on jest? Widzicie go? Gdzie widzi?
Za ścianą, na prawo.
Nie, gdzieś z prawej chyba był.
Ho, ho, ho.
Prawa strona, prawa strona.
Co?
Cwaniaczki, cwaniaczki.
Gdzie on jest? Ja muszę zobaczyć, gdzie on jest!
Ej, zniknął.
Cwaniaczki.
On coś chyba kombinuje. Mayday, mayday do bazy!
Ej, uważaj, Lolo!
O nie!
O, cwaniaczki.
Uważaj!
Co się dzieje?
Koniec z waszą bazą w takim razie, tak?
Co się dzieje? Gdzie on jest?
O,
On tu jest!
No za nami, szybko!
Dawaj do niego, dawaj do niego strzelać! O nie, o nie, o nie!
padaj.
Ej, my nic nie zadajemy obrażeń mu!
Ała!
Gin, lolo.
On jest jakiś mocny! Zostaw mnie! Ja chcę grać w Brawl Stars!
Strzelaj w niego, strzelaj w niego wszystkim!
Dawajcie granatami w niego!
Po prostu naważajcie mocno, wszystkim co ma...
Ej!
O nie!
O nie! On ma bazukę!
A i co
Chłopaki,
Co on tam ma?
teraz?
uważajcie, na górę popatrzcie!
Tak
Ej, to koniec.
O nie, o
jest!
To koniec.
nie, jest lipa.
Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, chłopaki na dół,
Jest lipa, jest lipa.
Aha!
chłopaki na dół!
Dobra, szybko, szybko!
Wbijamy!
O nie, ta lawa nas zaraz
Zaleję nam bazę,
Chodźcie, chodźcie tutaj,
pogleci!
zaleję nam bazę.
chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, tutaj.
Dobra, czekajcie, zniszczmy te drzwi, bo one będą przeszkadzać teraz.
Dobra, spokojnie, spokojnie, chłopaki, spokojnie.
<laughs>
Mam to, mam to. Gdzie on jest?
Coś pięknego, coś
Dobra, dobra, czekaj, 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 dobra.
Lawa nas zalewa!
pięknego.
O nie!
On tu podchodzi!
Spokojnie.
Dobra, a z lewej strony może. Lolo, z lewej strony jakoś.
Dobra, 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 dobra. Czekaj, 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 mamy tu
Czekaj, czekaj.
O nie!
jakieś przejście?
Ja
Tu mamy, dobra.
Tak, z lewej strony jest,
mam jeszcze tego.
<laughs>
tylko że... Dawaj, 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 szybko, szybko, chłopaki!
Bloki, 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 bloki.
Chodź, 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 dobra. Dobra, jest tu, jest git, jest dobrze, jest dobrze.
Chodźcie, chodźcie.
Możemy być po fosie, możemy chodzić po fosie.
Czekaj, czekaj. Dobra, dobra, dobra.
O, dobra, gdzie on jest?
Gdzie on jest?
Widzicie go?
Nie.
On chyba coś kombinuje, on coś kombinuje.
Zniknął, ej, on może, on coś knuje. Tak, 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 uciekaj.
On ucieka,
Ej, nie
Ale mamy
ej,
mamy wejścia do bazy.
przerąbane. O nie!
ej! On tu wybucha coś!
Gdzie?
Nie wiem, on chyba jest w lawie, chyba się wdarł do naszej...
Ale macie tu bazę.
On jest w środku naszej bazy!
On jest w środku?
O nie! On jest w środku naszej bazy!
Ale katastrofa. Dobra, to dawajcie do środka w takim razie granaty.
Dobra, dobra, to jest jego koniec! Nie będzie nam tutaj
O,
Nie, czekajcie!
przeszkadzał!
Bolo!
Jest w środku, jest w środku!
Dawajcie do środka.
Dawaj go, Bolo, wyłaź stamtąd!
Bolo, umieraj!
Bez
O nie,
Szybko!
koksów tam nie wejdźcie!
uważajcie!
Koksy, koksy!
Au.
Zginąłem!
Szybko.
Ej! A, halo?
<laughs>
Jestem w środku!
Spokojnie, Lolo, jedz koksy, jedz koksy.
I co? I co teraz?
Chodź go, chodź go!
Pomocy, pomocy!
Idę do was, idę do was.
Do środka, dawaj do środka!
Strzelamy!
Padajcie stąd!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Dawaj go!
Wszyscy razem!
Nie!
O!
Ej, odejdźcie!
Szybko!
Czemu nic nie dostajesz?
Milki! Dawaj do nas, szybko!
Szybko! No wiem, wiem, jestem tutaj, staram się.
O, padłem!
O nie!
O!
Nie, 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 dobra, jestem, jestem, jestem!
Nie, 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 nie zabijecie mnie.
To jest koniec jego, zobaczcie!
Nie zabijecie mnie.
Ała!
Nie
Dawaj do niego, dawaj do niego!
Szybko, pomocy, chłopaki, bo mnie
zabijecie mnie.
Dawaj go, dawaj go teraz!
bije!
Granatami, granatami!
Teraz albo nigdy!
Padłem! Na hita!
Nie zabijecie mnie.
Ej, udało się! Nie! Nie, proszę, proszę! Nie, proszę!
Dobra, dawaj go!
Haha!
Proszę!
O nie!
Zostało naprawdę niewiele! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Dobra, chłopaki, poświęcenie.
Muszę przeładować to
A!
Puu!
wszystko! O nie, o nie, o nie.
I co teraz?
Nie, to wszystko co chwilę wybuchamy! O nie, pilon, my będziemy się uczyć, my się będziemy uczyć!
Ała, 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 nie, Palion!
O, dawaj do niego, dawaj w niego, dawaj w niego!
Dobra, idę, wchodzę w teraz, Lolo!
Ej! On
Milki!
A, nie zabijesz mnie, nie
zaraz zginie, on zaraz zginie!
Nie!
On zginie, patrzcie, to
Co wy
zniszczysz mnie!
szybko!
Ginę. Dawaj
robicie?
Szybko!
go! Dawaj go!
Co wy robicie?
Strzelajcie mu w nogi! Nogi to jego słaby punkt, nogi to jego słaby punkt!
Dobra, dobra, dobra.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Patrzcie to w nogi, w nogi, w nogi, typowo w nogi!
O.
Nie!
Dobra, szybko, szybko!
O, o, o.
O nie, dobra!
Dobra, wchodzę kolejny raz.
Nie ma.
Minigana, minigana bierzcie!
Dawaj go bazuką.
Nie ma opcji.
Staram się.
Ginę!
Czekaj.
Zginąłem, no nie, to jest takie trudne!
Przestańcie!
Robimy go.
Dobra, minigana. Wszyscy w trójkę miniganem, wszyscy w trójkę
Przestańcie!
Wiem, cały czas
miniganem!
Przestańcie!
uderzam!
Leci na mnie z mieczem, leci na mnie z mieczem, uciekać.
Nie! Ej, ej, czekaj, on tu jest?
Ojejku.
Ej, gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ej, zginął?
On zginął?
Ej.
Poczekajcie!
Udało się?
Chyba się udało go pokonać, Lolo.
Palionowy został wysadzony w powietrze przez palionowy!
On sam się
Chyba wygraliśmy.
Ej!
wysadził.
Wygraliśmy! To co?
Autodestrukcja.
Możemy iść grać w Brawl Stars!